Dzisiaj chciałbym Was wprowadzić troszkę w temat constraintów, czyli takich powiązań, zależności pomiędzy różnymi obiektami. No ja nie będę tego tłumaczył na polski, bo jakoś tak to dziwnie brzmi, to po prostu są constrainty i już. No, niektóre rzeczy po co tłumaczyć? <laughs> Lepiej się do nich przyzwyczaić, do tych nazw, niż łamać sobie język, wymyślać, raczej też może sobie łamię język po angielsku, ale chodzi o to, że tak to będziemy znajdywać tutaj w programie, czy gdzieś jak będziemy szukać jakichś informacji w internecie, to po co gdzieś tam to tłumaczyć? No dobra, ale o co chodzi? Chciałem z Wami stworzyć po raz ostatni bouncing ball, bo może już macie go dosyć, ale chcę Wam pokazać sposób, w jaki możemy uprościć sobie sprawę za pomocą właśnie constraintów i dzisiaj zaczniemy od jednego z nich. Więc dodajmy sobie takiego balla pierwszego, czyli U V Sphere. Ja jestem tutaj w wireframe mode. Może przejdę sobie tutaj trochę do góry, ustawię to mniej więcej tutaj. No i co? Dodajmy sobie, albo dobra, może żeby to było lepiej widoczne, to ja może tutaj dodam sobie jakiś drugi materiał, więc dodam tutaj jeden materiał, teraz dodam drugi z innym jakimś kolorem niebieskim może. Wybierzemy sobie select, a następnie gdzieś tutaj było select random, o właśnie coś takiego, damy sobie assign, żeby było widać, że ta nasza piłeczka tam się fajnie obraca i tak dalej. No dobra, dodajmy sobie teraz armature, czyli dodajemy, chcemy to uwidocznić, więc przejdźmy sobie do viewport, damy sobie in front. No i teraz musimy przypisać piłkę do naszej kości, więc zaznaczamy, dajemy sobie with bone. No i jak teraz będziemy, przejdziemy sobie do pose mode, ruszamy i jest ok, tak? Jak skalujemy, to nasza piłka się też skaluje, czyli tak squash jest, ale to nie jest do końca to, tak? Ponieważ kiedy squashujemy w dół, to ona powinna się rozszerzać na boki. No i zobaczcie, jak przejdziemy sobie tutaj do constraintów, tutaj mamy je. Tak poza tym, poza tymi constraintami do kości są też zwykłe constrainty do, object, do obiektów, je też y, warto by było poznać. No ale teraz jednak omawiamy tutaj typowo kości i ich constrainty. Więc jak teraz sobie tu przejdziemy, to zobaczcie, tutaj gdzieś jest taki constraint jak volume. O, tutaj mamy, zobaczcie, maintain volume. Klikniemy sobie na to i teraz tak, free axis niech będzie Z, volume, world space, ok, zobaczmy, damy sobie teraz S Z i zobaczcie, że jak squashuję, to stretchuje mi się na boki. No i tak naprawdę ułatwia nam to mega robotę. Wcześniej musieliśmy dodawać pełno keyframe'ów, nie dość, że tutaj skalowaliśmy na X, jeszcze na Z i tak dalej, a tutaj ten jeden constraint załatwia nam robotę. Możemy tutaj ten influence sobie zmniejszyć, żeby na przykład mało to miało wpływu, lub zwiększyć, żeby działało to właśnie w ten sposób. Ja to tak zostawię.
No dobra, to teraz pokażę Wam jeszcze parę innych rzeczy, więc chcemy, żeby ta piłeczka leciała sobie w górę i w dół, tak? No to dodajemy sobie, może przejdę tutaj do tej kości, zmienię kwaterniony na Eulery. Ok, i teraz będziemy chcieli sobie to zanimować, żeby nam skakała do góry, więc dodajemy sobie, może w sumie nie dodam do całej lokacji, tylko po prostu do zeta, żeby było łatwiej. Więc przejdziemy tutaj, tutaj zobaczcie, mamy jeszcze coś takiego jak do tej głównej kości jest tu nam przypisana local location. Ja bym nie chciał raczej operować na lokalnych, więc sobie to odkliknę. I teraz tak, operujemy na globalnych, więc lecimy sobie wzdłuż osi Z, więc dajemy location Z, dodajemy keyframe'a. Lecimy do klatki dziesiątej i lecimy sobie w górę, czyli G Z, no powiedzmy gdzieś tutaj. Dodajemy kolejnego keyframe'a i teraz lecimy sobie, OK, wszystko wygląda w porządku. Kiedy jesteśmy na dole, no to oczywiście chcemy, żeby ten nasz obiekt był zesquashowany, tak? Ponieważ to będzie tak, jakby piłka uderzała o spód. Więc dajemy S Z, squashujemy trochę, albo może, żeby to było bardziej takie widowiskowe, dodamy trochę więcej. I tutaj skala, jeżeli chodzi o Y, tak? No bo to akurat jest tutaj y, lokalnie, dodajemy sobie tutaj keyframe'a, idziemy tutaj dalej, no i tu na pewno skalę chcemy zresetować, też dodajemy tutaj keyframe'a, czyli wygląda to następująco. Ok, w porządku. No i później co? Chcemy opaść w klatce dwudziestej, więc dajmy sobie Alt G i tutaj też chcemy to zesquashować, czyli S Z, zejdziemy sobie, albo może ja sobie w ogóle zduplikuję tutaj, otworzę to i żeby było nam prościej, zobaczcie, otworzę tą, tego bona i tu gdzie mamy e, skalę, to ja sobie to zduplikuję, czyli daję Shift D i idę sobie tutaj. Jeżeli chodzi o lokację, to też mogę sobie to zduplikować. No i jesteśmy w tym samym punkcie, w którym byliśmy o tutaj. Może ustawię sobie tą animację tutaj na dwadzieścia klatek i włączmy, zobaczmy, jak ona wygląda. Wygląda całkiem nieźle, aczkolwiek wydaje mi się, że chciałbym dodać tutaj troszkę takiego bardziej dynamizmu, więc przejdźmy sobie do zakładki tutaj, do okna Graph Editor. Powiększymy to trochę. Otworzymy tutaj. No i zobaczcie, że tyle fajnie, że dodaliśmy sobie tutaj keyframe'y do pojedynczych właściwości, ponieważ tu mamy tylko je dwa, więc łatwiej będzie nam tutaj tym wszystkim zarządzać. Co chcemy zrobić? Jaki efekt chcemy uzyskać? Ja bym chyba chciał uzyskać taki efekt, że tutaj tak dosyć szybko chciałbym, żeby to szło do góry, a w górze się troszkę zatrzymało. Tyle, że jak ja tutaj chcę wyrzucić troszkę tą krzywiznę, chcę to zaokrąglić, zobaczcie, to z lewej strony tam też mi się to zaokrągla. Może to nie jest do końca co bym chciał, więc chciałbym zmienić typ tych moich keyframe'ów, czyli kliknę sobie prawym, dam handle type i wybiorę sobie free, dzięki czemu mogę jednym zmieniać tutaj różne rzeczy bez zmiany drugiego ramienia. Dam sobie tak, a jeżeli chcemy to zmienić jednocześnie tak samo z lewego i prawego, to dam sobie kontrol Z, zobaczcie. Więc żeby zaznaczyć te dwa ramiona, to zobaczcie, sobie kliknę na obydwa te elementy, teraz zaznaczę to ramię i odkliknę e, o ten cały keyframe. Pozostaną mi zaznaczone tylko ramiona, o ile mi się uda, bo <laughs> trochę nie do końca. No dobra, mam dwa te ramiona, więc mogę je przesunąć do góry, czyli mogę sobie dać G Z i zobaczcie, teraz podnoszę je na taką samą odległość, czyli tak naprawdę będą one z dwóch stron takie same. Więc powiedzmy, że chcę uzyskać coś takiego. To powinno dać nam taki ostrzejszy troszkę mm, efekt. Teraz chcę sobie trochę to zeskalować, żeby trochę dłużej piłka znajdowała się u góry. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Powiedzmy, że tak może być, więc teraz sobie tutaj w timeline'ie będę chciał troszkę to jeszcze z, zeskalować, czyli damy sobie S, Z i powiedzmy, ok, zrobimy coś takiego, dodajmy sobie tutaj keyframe'a, teraz zduplikujemy to i przelecimy sobie tutaj, zobaczmy, jak to wygląda. Jak widzicie, teraz mamy taki efekt trochę tutaj takiego bouncingu fajnego, tak jakby taka galaretka nam podskakiwała. Całkiem fajnie to wygląda. Oczywiście wiecie, no zawsze będziemy dodawać tutaj te keyframe'y i modyfikować to tak, żeby uzyskać efekt, jakiego potrzebujemy. No ale całkiem fajnie to wygląda, więc ja to tak zostawię. No i dobra, i co jeszcze chciałbym Wam pokazać, bo widzicie, że tutaj na przykład teraz dzieje się coś takiego, że animacja się kończy, program automatycznie zaczyna od początku i idzie tak i tak cały czas, prawda? Ja sobie zwiększę to na przykład na osiemdziesiąt i teraz y, zobaczycie, że animacja wykonała się tylko raz. A co jak my byśmy chcieli na przykład tą animację wykonać kilkukrotnie? No to moglibyśmy teoretycznie sobie to zduplikować, przejść tutaj, znowu zduplikować, cyk, no i uzyskamy właśnie taki efekt. Ale jest też inna, inna sposobność. Możemy sobie tutaj przejść do tego okna Graph Editor. Jak tutaj sobie otworzymy okno N, czyli to z boku, takie jak tutaj otwieramy przy viewporcie, to jak sobie przejdziemy tutaj do Modifiers, to mamy Add Modifier i tu mamy coś takiego jak Cycles, czyli powtarzaj. No i dzięki takiemu modyfikatorowi nasz obiekt będzie powtarzał tą animację, tylko zauważcie, że my jesteśmy tutaj na skali Y, tak, a przy lokacji tego nie ma. Więc jak teraz sobie włączymy tą animację, To zobaczcie, że squash and stretch działa, ale podskakiwanie nie. Więc żeby działało też podskakiwanie, dodamy sobie znowu cycles i teraz będzie działało zarówno podskakiwanie, jak i squashowanie. No i teraz będziemy uzyskiwać taką animację cały czas. Aczkolwiek może to nie jest do końca, co chcemy uzyskać, bo może chcemy tylko trzy razy, żeby ta piłeczka podskoczyła. Więc co powinniśmy zrobić? Tutaj zobaczcie, mamy takie różne ustawienia. Before mode, czyli przed naszym tutaj klatką zero. Jak sobie najedziemy na to, to zobaczcie, mamy cycling mode to use before first keyframe, czyli co ma się dziać przed pierwszą klatką. No tak naprawdę nic ma się nie dziać, czyli no cycles. A co ma się stać po przejściu przez te keyframe'y? No to wtedy chcemy to powtarzać, ale ile razy? No na przykład trzy razy. I zobaczcie, jak tutaj zmieniamy to, to tutaj też nam się to pokazuje. To w sumie nawet dwa razy damy, bo wtedy będziemy mieć trzy podskoki, tak? Zobaczmy, jak to wygląda. Raz, dwa, trzy. No i później już nie podskakuje, więc to fajnie widzimy tutaj na grafie. Więc teraz te ustawienia możemy też zastosować do skali. Więc tutaj przed tym ustawimy sobie no cycles, a tu ustawimy na dwa. I teraz powinno to fajnie sobie współgrać. No i czad. Powiedzmy, że czad, <laughs> tak? Dobra, to jeszcze może zróbmy coś takiego, żeby ta piłeczka szła sobie w prawo. Więc co możemy zrobić? Wróćmy na timeline. No i dodajmy sobie tutaj też lokację X, więc dodam, powiedzmy tu będę to dodawał, dodam sobie tutaj single keyframe i idziemy sobie tutaj do końca, przesuniemy to G X, powiedzmy coś takiego i dodajmy tutaj single keyframe. Zobaczmy, jak to zadziała. No i ogólnie w miarę jest ok, tyle że po przejściu przez pierwszy cykl dalej nic się nie dzieje, tak? Dalej nie przechodzi dalej, <laughs> dalej nie przechodzi dalej. No to co? Też musimy dodać takiego, taki modyfikator. Więc przejdźmy sobie do tutaj graph editora, kliknijmy tutaj na nasz X location, może troszkę spróbuję to przybliżyć kropką i dodajemy sobie cycles. I co ma się stać? No przed tym nie ma być nic, czyli dajemy no cycles, a po mamy wykonać to dwa razy, tak? Tak jak przedtem. No ale zobaczmy, jak to zadziała. Dajemy sobie cyk i wracamy i cały czas to samo się dzieje. Czasem taki efekt też <laughs> może być fajny, ale na pewno nie w tym przypadku. Więc co możemy zrobić, żeby to wyglądało prawidłowo? Tutaj after mode, co chcemy zrobić? Chcemy dać nie samo repeat motion, tylko chcemy dać repeat with offset, żeby to szło dalej.
Więc dajemy sobie teraz spację, cyk, cyk i cyk. I zobaczcie, że nasza piła idzie sobie tam coraz dalej. No oczywiście tu dalej później wracamy do tego punktu, mm, który był wcześniej, więc tutaj trzeba by było to teraz sobie tam dostosować albo po prostu nasz viewport tutaj skrócić, na przykład do sześćdziesięciu klatek i teraz sobie włączymy. No i nasza piłeczka sobie tam idzie i zaczyna później od początku. Teraz jak widzicie, coś tutaj tak niepokojącego się trochę dzieje tam na koniec. Widać, jak ta piłka wraca tam, więc, y, prześledźmy tutaj klatka po klatce, dlaczego tak się dzieje. Przejdziemy sobie, o, zobaczcie, jesteśmy w pięćdziesiątej ósmej, tutaj jest ten pełen, pełen squash, więc możemy sobie tutaj ustawić to na pięćdziesiąt osiem. Wydaje mi się, że będzie to wyglądać trochę lepiej. No i teraz na koniec chyba chciałbym jeszcze dodać coś, e, takiego, żeby ta piłka się obracała. W sumie moglibyśmy to zrobić za pomocą kości, ale musielibyśmy dodać drugą kość, żeby była dzieckiem tego i to ta kość by odpowiadała tutaj za tą piłkę. E, więc wydaje mi się, że akurat w tym przypadku łatwiej będzie, jak sobie przejdziemy po prostu do Edit Mode i tutaj, e, dodamy sobie pierwszą klatkę kluczową, czyli dodam sobie rotację. Chcemy rotować, zobaczcie, względem tutaj osi Y, więc tutaj, gdzie mamy Y, dodamy sobie single keyframe. Idziemy sobie do końca, czyli do klatki dwudziestej i tu będziemy chcieli obrócić to wszystko o trzysta sześćdziesiąt stopni i dodamy single keyframe. I zobaczcie, że nasza piłka będzie się tutaj ładnie obracać. Zobaczmy, cyk. No i dalej się nie obraca, więc wiecie już, co robić? Mam nadzieję, że tak. Więc przechodzimy z powrotem do Graph Editora. Tutaj raczej ten obrót, on nie powinien ani zwalniać, ani przyspieszać, mi się wydaje. Zaznaczymy sobie te dwie klatki kluczowe i tutaj wybierzemy interpolację liniową. No i teraz dodajmy sobie tutaj to okno N i przejdźmy do modyfikatorów, dodamy cycles. Oczywiście przed tym nie chcemy, a po tym dodamy sobie dwa. Zobaczmy, jak to wygląda. Trzy razy, ok, wygląda w porządku, więc spróbujmy sobie jeszcze raz to włączyć. No i ok, tak to właśnie zostawimy. W taki sposób można mm, tworzyć sobie, dodawać kolejne rzeczy, żeby wyglądało to coraz lepiej i coraz atrakcyjniej. Oczywiście pamiętajcie, że tych tutaj modyfikatorów cycles wcale nie musicie dodawać, jeżeli nie chcecie. To był tylko taki dodatek, żebyście wiedzieli, że coś takiego istnieje w razie co. I czasem właśnie, jeżeli potrzebujecie zrobić jakiś dłuższy timeline, tak, żeby animować jeszcze coś innego, coś tam w tle ma sobie cały czas skakać albo nie wiem, ruszać się, jakieś powtarzalne ruchy robić, to właśnie wtedy zazwyczaj skorzystamy z takiego modyfikatora e, cycles, żeby coś się ciągle powtarzało bez konieczności tutaj duplikowania tych wszystkich keyframe'ów. Ok, mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście. Tutaj już więcej Was z tą piłeczką nie będę maltretował, żeby Wam się nie znudziło. Mam nadzieję, że się czegoś nauczyliście i do zobaczenia następnym razem.